Nie wiem, jak to dzisiaj to będzie ten start wyglądał, ale tutaj wieje strasznie. O, góra też chodzi.
Cześć, panie Leszku.
Pomachaj do Olka. Nie ma lekko, panie.
No jakie słowo jest?
Udało nam się z tą pogodą, ci powiem, wiesz?
Bardzo jest tak pięknie.
Super.
No jest.
Stawiam kolejny krok w historii polskiego zimowego alpinizmu. Postanowiłem jako pierwszy człowiek na świecie zginąć na Skrzycznym.
Uuu! A co to się tu stało? Co to się tu stało? Wow.
Postanowiłem założyć obóz przed atakiem szczytowym. Mam trochę trawy do zjedzenia. Napiję się świeżego śniegu roztopionego w ustach. Jest ciężko, powiem wam, jest strasznie ciężko. Ach, taka pogoda jest tutaj u nas za oknem szałasu. Tak. Tutaj dzieci jeżdżą na wyciągu. O, tam jeżdżą. Także nikogo tu nie ma, oprócz tych dzieci na wyciągu. Ach. Czekamy na decyzję o dziesiątej.
Jojo, man.
Ostatecznie uznaliśmy, że nie ma co czekać na decyzję, prawda, Kuba?
Mhm.
Podjęliśmy jedyną słuszną decyzję.
Sami podjęliśmy decyzję słuszną.